Dnia. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Ze strachu zaczęli krzyczeć. Wtedy Jezus natychmiast przemówił: uspokójcie się, ja jestem, nie bójcie się. Piękne jest to słowo natychmiast w Ewangelii. Natychmiast poszli za Nim, natychmiast napełnili stągwie, a dzisiaj Jezus natychmiast reaguje, natychmiast ratuje tych, którzy są w lęku i którzy się duchowo pogubili. Powiedziałem duchowo pogubili, bo oni widząc Jezusa myśleli, że to jakaś zjawa. To znaczy nie odkryli w Jezusie prawdy, to znaczy ym, zapomnieli, kim On naprawdę jest, jak bardzo przynosi pokój, jak bardzo przynosi miłosierdzie, jak bardzo przynosi do serca yy, to, co najjaśniejsze. Więc na takie duchowe pogubienie i na wszystkie lęki Jezus reaguje natychmiast i reaguje tym pięknym słowem: ja jestem. I tyle wystarczy. Wystarczy, żeby On był, a całe nasze przerażenie i pogubienie znika. Do zobaczenia jutro.